Cześć, mniejsza. Cześć, jestem tu nowa i nie wiem. I po prostu chciałam dzisiaj przedstawić Wam moje konto. Moja postać ogólnie na razie w ogóle zakładałam je przed chwilą, więc nieważne. I ma aż trzeci level. I to pieniądze. Wydałam już trochę. Bo mnie zadanka zmusiły do wydawania hajsu. Ale zaraz mam czwarty. No i właśnie moja postać wygląda tak. Pod maską ma jeszcze takie piękne, czerwone, nie, różowe. Różowe zaczerwienienia, może tak. No, ja ogólnie zbieram grafy i... Halo? Mam mega lagi. I ja boleję, bo jak w to klikam, to teraz mi wyskakują te chore zadanka, a ja ich nie chcę. Nie wiem, jak z tego wyjść. Ja chcę odebrać grafa z mojego drugiego konta. Na tym koncie będę nagrywać ogólnie. <laughs> Ja umieram. Bo ja chcę grafa. Dobra, może spróbujemy tak. Wejdź w level. To się zawiesiło. O! Piękność. Ja ogólnie sorry, że trzymam telefon, ale... Otrzymaj autograf od innych graczy. Ja chcę dać w to w ogóle wejść. Nieważne. Nie pytajcie, czemu tutaj jest. Wiecie co, ja w ogóle może się przeloguję i zaraz wrócę. Już jestem właśnie. Pokazało mi się, że mogę sobie zakręcić konia. Ja chcę hajs, ja chcę... O, dzięki. Ile ja mam hajsu? Jak jeszcze tym przykręcić? Dobra, na aplikacji gra się opłaca. Szczególnie... Już czuję, że mi komputer zlaguje. Szczerze, proszę o niedisowanie, co ja wybiorę, ale wybiorę to ze względu na to, że tym to żygam. To jest takie... Czekajcie. Nie, dobra, biorę to. Za to też mi proszę nie disować. Dobra, zaraz wrócę, jak wybiorę kolor. Otóż zrobiłam sobie po prostu czerwoną spódniczkę.
Fu. Nie. Nie pytajcie, i tak pewnie nie będę tego używać. Ile ja mam pieniędzy? O, dobra, mogę to odebrać. Dobra, mogę. Wolę grę. To moje drugie konto. Nie wiem, czemu tak wyglądam. Wyglądam kompletnie inaczej. A, dużo się nabiło. I... Co się stało? A, Mikołaj. W drugim koncie to ja zbieram na to. Czy tam na to nawet. Nie wiem już. Nie pamiętam. Możecie dodawać do znaj. Nazywam się otóż Namusia Jatusia QWP. I dobra, to można zmienić status. Mam już jednego Już cholera. Mam jednego grafa. Jeden grafik. Ja nie chcę zwierzaka, chcę to. Dobra, nie, nic nie kupuję. Weź się ode mnie. Sorry. Smutnie mi na tym koncie. Dobrze, a miałam mi go je pokazać. Ja od razu mówię, że ja nic praktycznie nie kupowałam. Tylko to. I tu mam te obrzydliwe... <gasps> Która maska lepiej pasuje? Czekajcie minutę. Nie. Wolę tą. I dobrze, pokażę wam bluzki. Mam to coś. To. I to. To jest jeszcze takie w miarę. Dobra, zróbmy nowego looka. Dobrze, ja robię tego looka i wam nie będę go na razie pokazywać. Dobrze, to ja wrócę, jak go zrobię. Tadam! Pewnie teraz każdy będzie, fu, co jej się podoba, ble, ble, fu, co to jest? No, ale w każdym bądź razie mi to ogólnie to tak jak jest na szybko i na początkowe, to jest takie nawet, jak nie ma za dużo rzeczy. No, ale ogólnie to tego na takim głównym koncie to nie wiem, czy to bym ubrała. Więc na razie zróbmy sobie o piękny look. Pokażę wam moją listę życzeń. Ja chcę, żebyście mi coś tam kupili.
Dobrze, mój profil. W pokoju wam nawet nie będę pokazywać, bo tam nic nie mam. Nie mam znajomych, mam tylko... Ja coś kliknam? Nie wiem, dobra, nieważne. Gdzie ja miałam? A tu miałam. Halo? Halo, co się stało? Wysyłajcie prezy i grafy, proszę. Halo, no. O, co to? Uuu, sweterka nie będę przerabiać. Dobra, nie. Tak, nie, ja lubię przetwarzać ogólnie. Bo ja lubię te pierdóły. Twój, nie chcę tego. Dobra, kapki sobie zostawię. Tego ble. Dobra, tego też nie chcę. Mam jakieś dodatki, które są tak obrzydzające, że ich nawet no nie wiem, mogę patrzeć. Nie, dobra. Nie ma. Aż tak źle nie jest. Co? Ja mam coś do pokoju? Co? Co? Ale nieważne, zwierzaków nie mam. Dobra, czego ja nie chcę? Deska. Dobra, zostawię deskę. Kanapa jest potrzebna, bo na czym ja będę się wylegiwać? Uuu, co to? Halo. Dobra, nic nie widać. Jeszcze raz dodatki, kanapa. Mam lepszą lampkę. Ten misiu jest taki słodziutki. Dobra, nie, dobra, a teraz wracajmy do prezentu. Dobra, ja do was wrócę, jak to się załaduje. O, sorry za mojego peta. Jak to się załaduje. Napiszcie, czy... A. Ja jak coś loguję się teraz nie... Co jest? A, dobra, bo aplikacja ucierpiała. Dobra, ja zaraz wracam. Ja nienawidzę tych rzeczy od niej, no ale... Prezent! O, dobra, prezenty. Od razu mówię, że te rzeczy się nie podobają. Jedynie to jak już, ale tu też nie. Dobrze, musiałam się przelogować na przeglądarkę, bo w apce coś nie działało. Zaraz ogólnie będę kończyć odcinek. I nowe prezenty, niestety nic nie ma. Lista życzeń, te budki, te, to, to. Ogólnie ja praktycznie te rzeczy, te brązowe, to i to. To jest jeden look. Jeszcze tam coś było w tym jednym looku, ale nieważne.
To... Nie, sorry, bez tego. To... I jeszcze. Jeszcze to też jeden look. Mi to włosy się podobają. No więc... Ile ja mam jeszcze miejsca? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mogę jeszcze coś wrzucić tu, ale nie chcę. A. Dobrze, to dalej przetwarzamy. W ogóle te pieniądze mnie tak cieszą. Dalej przetwarzam, tego nie chcę. Zaraz będą pisać, że przetwarzam jakieś unikaty czy coś. I od razu mówię, że ja się nie znam na unikatach ani nic, więc coś świąteczne zostawiam. I to mi się nie podoba, nawet jakby to było unikatem. Ja szczerze to nie wiem, jak wyglądają unikaty. Ja nie wiem, co jest unikatem, a co nie jest. Więc te świąteczne rzeczy sobie zostawiam. Fu. Jeszcze nie ma. Jeszcze nie mam tego 1000 punktów. Braknie mi 97. Jest tu coś za 90. Dobrze. Przerobię coś za 100. Nie podoba mi się to. Otrzymamy prezent! Co to? A, nigdy jeszcze tego nie miałam, więc jest dobrze. Bo często się mi powtarzają rzeczy. W ogóle zobaczmy, postaramy się w tym odcinku coś. VIPa nawet nie patrzę. Napisz 3 statusy diamond, na to też wejdzie i ocen 10. Dobra, nie chce mi się tego robić. Posiadaj jednego zwierzaka. 7. Zaloguj się na każdego dnia przez 7 dni. Coś. Otwórz, bla, bla, bla. Czy tu nie powinno być już jedno? Wygraj 5 w kole fortuny. Ogólnie sorry, że ja tego nie dokończę. Dobrze, wiecie co? Ja może nie, dobra. Towarzyskie, o. Jeszcze gorzej. Zakupy. Wydaj 10 diamond, sorry, nie. Kup za 2000 Starcoins. Na razie nie. Stwórz jeden film posiadający jedno świąteczne tło. Pff, mało. Kup 5 rzeczy lub ubrań, które kosztują 5 Starcoins lub więcej. Kup 5 akcesorii, 1. Kup 5 animacji, 0. Kup 5 topów, 0. Kup jednego ukrytego elfa. Ja właśnie, o, właśnie, nie wiem, o co chodzi z tymi ukrytymi elfami. 0. Kup 5 spodni, 0. Kup 5 par butów, 0. Kup 5 fryzur, 0. Kup 5 rzeczy, 0. Więc mam tylko to z tymi kalendarzami i co to jest? A, dobra, nie, sorry. To nic chyba nie będziemy robić, bo mi się nie chce.
Proszę zapraszać mnie na Musia Jatusia Kuwypy. Proszę, też możecie, nie wiem, dobra, nieważne. Dawajcie prezenty, pa, do następnego.